Co się wydarzyło po drodze do Warszawy na nagrania TVN-u, kiedy jechałeś z Krzysiem?
Mieliśmy mały wypadek na trasie. Można powiedzieć, że no niestety zawiódł samochód, pasek klinowy. Na początku myśleliśmy, że to rozrządu się urwał, ostatecznie klinowy, ale na szczęście nic nam nie było straszne, podeszliśmy do tego pozytywnie i szybko, nie, na szczęście ta sytuacja wydarzyła się blisko Rzeszowa, kiedy wyjeżdżaliśmy, więc szybko przyjechała po nas laweta, była wymiana samochodu i dojechaliśmy. Może opóźnieni, ale dojechaliśmy, to najważniejsze.
No właśnie, bo jechałeś na nagranie wywiadu. Czy wszyscy w takim razie w TVN na ciebie czekali?
Tak, czekali na szczęście na nas na wywiad, także udało się, wywiad się odbył później niż było to przewidziane na samym początku, no ale poczekali, najważniejsze. Oczywiście my od samego początku to, co się działo, bo żeby to było śmieszne, śmialiśmy się, że nie dość, że tam minimalnie troszeczkę później wyjechaliśmy, urwał się pasek, no to już tak, no nie, nie dojedziemy do Warszawy, co to będzie? A jeszcze, żeby tego było mało, Krzysiu usiadł na swoje nowe okulary, <laughs> które specjalnie kupił na sesję. No więc, ale ostatecznie i tak wszystko było po naszej myśli. Cześć, tu Natalia, znacie mnie z trzeciej edycji Hotelu Paradise. Mam nadzieję, że podobał się Wam mój wywiad, a jeśli Wam się podobał mój wywiad, to komentujcie, subskrybujcie i śledźcie kanał przeambitni.pl.